Siemaneczko, to ja Kubik siedem, a oto recenzja filmu o takim niebieskim jeżu. Miał przygody, z kosmosu przyleciał. Sonic się nazywał. To jest właśnie recenzja filmu Sonic dwa Szybki jak błyskawica. W tym filmiku są spoilery tego filmu, więc uwaga, wy się wpatrzcie o tak. I zaczynamy. Wszystko się zaczyna, gdy Sonic bawi się sam w domu. I pojawia się jego największy wróg, doktor Eggman, inaczej Robotnik. Rozmawiają sobie, Sonic próbuje go uderzyć, ale pojawia się Knuckles, czyli czerwony Sonic, tylko że ma moc siły, ale tak samo jest szybki. Ale mnie w tej scenie nie rusza Knuckles, czyli on, tylko mi tu chodzi o ten zniszczony telewizor. To jest tragedia, tragedia. Jeżeli chcielibyście wiedzieć, to moją ulubioną sceną w Sonicu jeden jest scena z żółwiem.
Wreszcie czujesz, że żyjesz, co nie? Ale super, rewelacyjnie ci idzie! O rany! Co za powrót!
A w Sonicu dwójce moją ulubioną sceną jest, jak Sonic bawi się sam w domu, ale to już widzieliście. Jeśli pamiętacie scenę po napisach w Sonicu jeden, pojawia się Tails, czyli ten lis z dwoma ogonami. Chce ostrzec Sonika, że coś się będzie działo.
If these readings are accurate, he's here.
Jeśli te odczyty są dokładne, to go znalazłem.
I found him. I just hope I'm not too late.
Mam nadzieję, że nie jest za późno.
I tak się zaczynają przygody Sonika i Tailsa. Na przykład Sonic bawi się z Knucklesem,
Tak! A ja się dopiero rozgrzewam! O, ekstra. Zimowy żołnierz. A! A! Jak na gościa z takimi piąchami coś kiepsko uderza.
Oddawaj ten kompas! Trenowano mnie dla tej chwili przez całe życie!
No, a ja nie trenowałem w ogóle, a ciągle oglądasz moje plecy. To musi cię irytować.
ale jak Sonic z Knucklesem wylądowali na plaży i Knuckles próbuje się otworzyć przed Soniciem, ten go jedzie śnieżkami z piasku. Na początku filmu doktor Eggman oraz Knuckles próbowali zdobyć ten zielony szmaragd, ale Eggman zdradza Knucklesa i tworzy coś takiego. Taki oto robot. Gruby, co nie? Oczywiście Sonic pokonuje tego robota, będąc Super Soniciem. No i tak. A wiecie, jak na początku miał wyglądać ten film? Właśnie tak. Śmiesznie. Mega dziwnie. Zapomniałem wam przedstawić wszystkie postacie, o nie! Knuckles, Tails, Robotnik, Łowca Pączków, tego dziewczyna, której nie pamiętam jak się nazywa, i Sonic, rzecz jasna. To była recenzja filmu Sonic dwa Szybki jak błyskawica. Film ogólnie spoko, daję mu ocenę siedem na dziesięć. Narka.